Witajcie. Dzisiaj pikuję selery. Zobaczcie, jakie malu-, malutkie są. Wyciąga, wyciągam je z tej, z tej doniczki. Malutkie są, one mają gdzieś dwa trzy centymetry. Wyciągam sobie łyżeczką z doniczki, gdzie posiałem chyba ze trzy tygodnie temu. Posiałem tutaj ten seler. Teraz wyciągam bryłkę całą ziemi razem z tymi malutkimi selerkami. Zobaczcie, takie maleństwo. Robię sobie tutaj tak oto taką dziu-, tak dziurkę widelcem drugą stroną. Zobaczcie. Jest taka maleńka. I teraz te maleństwo wrzucam tu. Muszę sobie poprawić. O. I delikatnie tu ziemią przysypuję. Zobaczcie. Tak właśnie się pikuje seler. Tutaj mam taką multipaletkę dziesięć na szesnaście chyba pól tych mikrodoniczek. No więc można pomyśleć, że sto sześćdziesiąt selerów będzie, ale zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj też pikowałem pomidory z takich właśnie multipalet maleńkich tutaj do takich większych multipalet. I jak je pikowałem? Pikowałem jak najgłębiej mogłem, to znaczy ile mi wystarczyła tutaj ta doniczka. Niektóre były na tyle duże, że już mi się mieściły do takiego kubka po jogurcie, jogobe, jogo, po jogobeli, czyli wysoki, jakieś dziesięć dwanaście centymetrów. Zobaczcie, jak głęboko go sadziłem. Przesadzałem, pikowałem. Tak głęboko po to, że z tej łodyżki się zrobi system korzeniowy. Tutaj mam takie różne doniczki, które się rozłożą później w ziemi. I to jeszcze nie koniec, bo jeszcze raz będę pikował do większych pojemników, takich po butelkach mineralnej wody czy innych napojach. Ale dalej muszę ten seler pikować, już mnie ręce bolą. Tak, takie drobne te roślinki. No ale cóż, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało za parę dni.